Uuu. Uuu. Echo! Echo, echo! Rekinów nie widać. O, jest McDonald's. Ale super. Ale wielkie drzewo, co?
My head feels like a fountain overflowing, going upside down. Ah, ah, giving me more heart sky higher than mountains. Kinda love could turn me inside out. I, I wanna be yours. Take me to Saturn while I'm still tangled up in your sheets.
I witamy w nowym vlogu z Alicante. Na razie stoimy na parkingu, nie wiem gdzie. To jest, to jest nasza wypożyczona fura, zaraz wam pokażę. Dzisiaj rano nam przywieźli o, o godzinie dziesiątej dokładnie nam gość przywiózł pod samego kampera auto. Spisaliśmy protokół, zapłaciliśmy. Koszt wypożyczenia sto dziesięć euro za dzień plus dwieście euro takiego depozytu. W razie gdyby coś się stało. Auto jest bez limitu kilometrów. Ma pełne ubezpieczenie. Co, Juluś? Julia tutaj. Julia.
Clown speeltuin, tak?
Julia chce iść na plac zabaw. No dobrze.
Clown na speeltuin.
No. Jeszcze robimy parasol Julii. Mama coś nie umie, mama nie wie.
Trzymać.
A tak wygląda nasza fura. Ford Fiesta.
Nie pada, ale słońce świeci i będzie Julia lubić. Tak?
Tu jest wypożyczalnia, jakbyście chcieli. Nazwa wypożyczalni. Wszystko można na telefon załatwić, rozmawiają dobrze po angielsku. Jest duży plus. Tu się śmiacie?
Mhm.
Tak się prezentuje. Tak się prezentuje nasze auto. Wypożyczone na dzień.
Idziemy, no idziemy.
A jutro przyjadą odebrać to auto. Przyjadą odebrać to auto sami. Ci ee, kempingu.
Trzymać?
Wyciągniesz mi jeszcze mój kapelusz? A bo dobra, na razie nie. W recepcji e, kempingu klucze musimy zostawić tylko i auto ma stać na zewnątrz kempingu, na parkingu. E, depozyt zwracają dwa dni po wypożyczeniu. Tu coś kontrolują, czy wszystko jest ok. O. To jest Julia pod parasolką. Mam ci się wziąć?
Nie, ten parasol nie chce się trzymać.
To zaraz po parasol nie chcę trzymać.
O, sorry.
Mała awaria parasola. Dobra, idziemy. Mała awaria parasola, ale już sytuacja opanowana. Julia przykryta. Teraz musimy się przedostać na drugą stronę chyba. Ale tu jest przejście pod. Zobacz. Ja nie wiem, czy to są schody. Próbujemy się dostać na razie do...
Co spada?
To... To nie spada, tak ma być.
Nie spada.
Tutaj jest, czekaj, to trzymaj, ty nagrywaj, a my zjedziemy.
Przemie...
No to po co dotykałem, zostaw go. Julia, co zrobić?
Idzie.
Sama idziesz? Tutaj mamy ten. Tutaj mamy rękę. Gdzie my idziemy w ogóle? Gdzie my idziemy? Jakieś tajemnicze przejście jest chyba. Oho. Jesteśmy w tajemniczym przejściu. Chodź, Jula. O. Tajemnicze przejście. Uuu. Echo. Echo, echo.
Halo, halo.
Echo. Oho. Teraz czeka mnie. Teraz czeka mnie wspinaczka.
Teraz idziemy pod górę.
O.
Jedziemy, no musimy dojść tam. Nie masz tylko.
Okej. Teraz przechodzimy na drugą stronę. Zaraz się włączymy, jak będziemy gdzieś w centrum. To jest za duży ruch. No, jesteśmy już koło plaży. Tak wygląda plaża. Od kiedy oglądam vlogi podróżnicy, zawsze chcieliśmy tutaj być, nie matka? I jesteśmy. Idziemy teraz na deptak, bo Julia chce na plac zabaw. Jula, spadł ci kapelusz. Jula. Juli spadł kapelusz. Poglądajcie trochę plaży. Też delektujemy.
Ludzi jest dużo więcej niż na przedmieściach. <laughs> Ale jest super. Piaseczek piękny. No. Idziemy teraz na deptak. Dzisiaj nie plażujemy, dzisiaj łazimy.
Już zapomnieliśmy strój kąpielowy dla Julii.
Nie zapomnieliśmy.
Wziąłeś?
Oczywiście. O. A oto i my.
Tak.
We dwoje. W troje.
Troje.
Trzeci kapitan.
Dwa i pół. Dwa i pół.
Trzeci kapitan się palca. No i tak sobie idziemy. Rekinów nie widać. Jak będzie coś ciekawego, to wam pokażemy. To do później, my się napawamy widokami. No do później.
Tam jest bardziej cień jeszcze.
No to idziemy do cienia. No i jesteśmy na głównym deptaku. Nie wiem, czy mnie słychać, bo jest hałas. Nie ma mikrofonu jak zwykle. Jesteśmy głównym, idziemy głównym deptakiem w Alicante. My idziemy do cienia, bo jest mega gorąco, nie?
Aha.
No. Tutaj też się nic nie zmieniło w wózku.
Szukamy Spieltown, klauna.
Tutaj też się nic nie zmieniło. Po drugiej stronie nabrzeże. Jachty. Bardzo fajnie.
Już słychać język polski, słychać język e, angielski.
No. No właśnie, dużo Polaków, Anglików, Amerykanów chyba.
No.
No i że jest między jak to wygląda. Budynki są fajne. W takim fajnym stylu wybudowane.
No.
Jest bardzo ładnie. Jest bardzo dużo palm, roślinności, super. My idziemy taką boczną uliczką. O, ten pan co maluje, też widziałem go tam, tam, tam maluje, nie? Ale można zrobić takie zdjęcie w czarno-białym tutaj w tym pejzażu. Idziemy teraz środkiem? Teraz się trochę już chyba ludzi zrobiło, nie? Tutaj z boku idziemy. O, jest McDonald's. Fajnie. A to my sobie idziemy. Patrzcie za nami. Super deptak. Zobaczcie.
To mi się podoba.
Co?
No ta roślinność tak ładna skomponowana.
No jest bardzo ładnie. I tym deptakiem mamy zamiar dojść do, do placu zabaw dla Julii.
No tam jest, tak?
A, to się kawał drogi chyba.
Idziemy, o tutaj cały port. Po drugiej stronie może z powrotem wrócimy portem, żeby sobie łódeczki ponagrywać. Jest znowu gorąco. Jest znowu mega gorąco. Tu dostałem się jakieś budki, coś sprzedają, zobaczymy, może coś kupimy fajnego. Co kupimy?
Lepiej nie mów. Gościu.
No. Najlepiej to byśmy zjedli teraz. Aj się. Torebki. No może tutaj kapelusz jakiś dostaniesz fajny. Hmm?
A?
Może to jakiś kapelusz dostaniesz fajny.
A, mam kapelusz taki.
A to masz to fajne, fajne były tutaj. Lepsze patrz.
No.
A ten nie chcesz innego? To masz taki fajny damski.
Nie. Nie, no.
No ktoś tutaj nie chce innego. Ciekawe, jak daleko się to ciągnie.
Ktoś nie krzyczy.
O. Śmierdzi moczem, nie? To trzeba przyznać, tutaj jest jakiś... No to już pewnie znacie z innych vlogów. Mały amfiteatr. Kreatywność, help me. <laughs>
Do nogami.
Tak to wygląda. Tutaj coś robią z wodą. Restauracje.
Chyba wodą, tak?
Proszę?
Ruszają wszystko.
Możliwe. Idziemy dalej. Nie ma jak kupić nawet tego, nie? Żeby jakieś lody były takie do dostania. Szał zakupów. Mama coś wybrała.
Co jest?
A jak tam z powrotem to kupimy, dobra? Jula?
Co byś chciała?
Co? No załóż czapkę. Co byś chciała? Do tulenia?
A co do tulenia?
No to zobacz te do tulenia. Takie coś? A może będzie coś lepszego jeszcze jak dalej pójdziemy.
Chodź, to z powrotem kupimy, Jula, jak będziemy szli z powrotem, dobra? Jeszcze zobaczymy?
Pooglądaj sobie, jak coś zapamiętaj, że tego.
No. A to nie lepiej iść zobaczyć dalej, czy coś fajnego nie będzie? Tam dalej jeszcze są też sklepy. Wytłumaczyłem Julii, że,
Tak. To chodź, patrz, czy jest baby.
że kupimy, może zobaczymy coś innego, jak będzie coś lepszego.
Rączkę tutaj za cieniem sobie idź i patrz, czy od razu, czy jest baby. Mi się wydaje, że tam dalej jest.
Julia jest na tyle mądra, że... Patrz, jakie tu masz fajne spódniczki. Może by jakby był taki długi koc, jak, jak mamy w, w ten, w kamperze, to może byśmy kupili. Ej, to to weźmie.
O, popatrz, tutaj też są, ale to tych zabawek, nie? Fajnie. Taka jakaś. Taczu?
O, łapacze snu.
Tutaj patrz.
No, patrz. Są lepsze.
Bonancie.
Bierzemy sobie łapacza? Takiego?
A nie, to mi się tak nie podoba.
Który?
Inny sobie kup.
Nie, te ci się nie podobają?
Nie, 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 nie. I co? Nie ma też nic tu?
Idziemy dalej?
Bo jeszcze kawałek dalej, popatrz, wszędzie są. Takiego? Di?
A są, są jeszcze dalej, Jula, zabawki. Może możemy jeszcze dalej zobaczyć.
Di? No, to już weźmie. Zegar?
No, dychę? To osiem euro kosztuje.
Ty masz pięć trzy?
Nie. Znaczy może i tak, ale... Dobra.
I takie pierdółkowo tutaj mają. Gracias.
Tak? Mój?
Siadasz do wózeczka? Weź tą cenę sobie odlep. O. I zadowolone dziecko. Zadowolona jesteś, Julia? Julia? Ej, Julie? Zadowolona? Fajny piesek?
Mój lepszy niż tamten. Wiele lepszy niż tamten.
No lepszy, lepszy. Pan jaki duży wycieczkowiec. Bardzo duży. Jesteś mama? Tu są takie jeszcze łapacze, patrz.
Finito?
No mogę.
Aspetta, eh.
No. Słuchaj, weź ponagrywaj to.
Może Alicante.
Nie, takie coś nie chcę.
Co jest? Tak, tylko musimy dać tutaj baterię, wiesz?
I idziemy dalej, bo nigdy stąd nie wyjdziemy, jeśli chodzi o zakupy. Fajne pierdółkowo.
Blood on my fingertips words on my tongue.
Za przeproszeniem.
So many verses I wish I would've sung.
No. Julia jest zadowolona już, bo ma swojego hałhałka.
Ruined today.
A my idziemy dalej.
To keep them at bay. Think you funny? Oh yeah, then go find another, go find another.
Mama, a ty dla siebie nic nie wypatrzyłaś?
Oh no, I'm not like the others, not like the others. The world inside me, baby, is mine to discover, mine Take that from me.
Tutaj taki pomnik.
Give me a space to breathe.
I idziemy dalej.
Oh yeah, then go find another, go find another. Your hands up in me. Oh no, I'm not like the others, not like the others. The What inside me, baby, is mine to discover, mine to discover.
Dobra, dobra, najpierw tutaj chodź jeszcze.
That for me.
Najpierw tutaj. Ślisko, no. Ślisko. Bardzo fajnie. Bardzo ślisko, bardzo fajnie. Idziemy sobie. I zacznie się trochę trudniejszy teren. Kostka. Coś innego, nie? Tak troszeczkę inaczej. O, tu jakieś dobre jedzonko dają. Tu przyjdziemy, bo tu są e, tapasy. O! A patrzcie, tutaj koktajle, tapas. Wszystko. A teraz wyjdziemy jeszcze do tego parku. Na chwilę przyjdziemy zjeść i pójdziemy na szpilkę. Trochę cienia, nie zaszkodzi. To jest trochę lepiej, nie? Bo jest dużo cienia też, nie? Można się schować. Bardzo fajnie. O, i tamte słynne drzewo podparte konstrukcjami stalowymi. Widziałem to na vlogach u innych youtuberów, którzy podróżowali. Chciałem to zobaczyć na żywo. I zobaczę. Pięknie. Naprawdę mi się to miasto podoba. Co, Juluś? Hał, hałek, no. Hejki. Chodź tędy, to zobaczymy to wielkie drzewo. Jest potężne. Aż okulary ściągnę. No. Ale super. Ale wielkie drzewo, co? Julia? No, ale pójdziemy zaraz. Patrz, Julia, jakie wielkie drzewo. Ale.
To jest zamknięte, może sobie na wieczorem
Idziemy. Nie, no zobaczymy, jak jest zamknięte, to jest zamknięte. Nic nie poradzimy na to. No są tam już. Po prostu turyści jeszcze śpią. Ale ładne drzewo, co? Fikus.
O, to jak takie coś może w doniczce wyrosnąć, to respekt, to ile to lat ma?
Nie mam pojęcia, ile lat ma. Ale podejrzewam, że dużo. Jest po prostu gigant. A najbardziej, największe wrażenie robi ta noga podparta konstrukcją stalową. Masakra. Pięknie. Możemy iść kawałek dalej, jeszcze zobaczyć inne. To są mniejsze.
Już Pałka, teraz trochę mama i tata. I potem Julia znowu, ok? Obiecaliśmy, to będzie.
O. I tak, se mama i tata. Mama już zmęczona.
Szuka argumentów.
Już idziemy tam.
Obiecaliśmy? Obiecane było, że tam pójdziemy? Tak, to pójdziemy. Teraz tylko mama tutaj z tatą pooglądają sobie drzewka, ok?
Już idziemy tam.
Ok?
Chodź, przejdziemy na drugą stronę ulicy. No to idziemy.
Do końca.
Co? Tak. Dziecko się niecierpliwi. Dla dziecka nieważne widoki. Nieważne jaki kraj. Dziecko chce iść na plac zabaw. Już teraz. Nieważne co rodzice chcą. Ja chcę plac zabaw. Idziemy już. Patrz, jest przejście dla pieszych. Dziecko na plac zabaw. Uwolnić. Uwolnić dziecko. O. No. I- No idziemy. Idziemy tam. Dobra, my idziemy na plac zabaw. Jak uda nam się stamtąd wyjść o normalnej porze, to się widzimy. To się widzimy później. Myślę, że potrwa to jakieś pół godziny do godziny. Ale cóż, takie życie rodzica. Także do zobaczenia później.